Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj moimi gośćmi są Agnieszka i Kamil, którzy podzielą się z nami swoim świadectwem, jak teraz wygląda ich małżeństwo po trzech latach rozłąki i, i jak ich Bóg prowadzi teraz, gdy razem spotkali Pana Boga. Witajcie.
Witamy, dziękujemy za zaproszenie.
Witamy, dzień dobry.
Ja również bardzo się cieszę, że przyjęliście moje zaproszenie. I tak na początek właśnie chciałabym Was spytać, jak to jest teraz, gdy już obydwoje spotkaliście Pana Boga i jak teraz wygląda Wasze małżeństwo?
No teraz, teraz to jest hmm, dużo, o niebo lepiej, tak, to jest dobre określenie, o niebo lepiej.
O niebo lepiej. <laughs>
Zdecydowanie z Panem Bogiem się y, żyje radośniej, y, spokojniej i, po, i w większym pokoju w sercu. Dużo takich zawirowań, które wcześniej były w naszym życiu, są oddawane Panu Bogu. Wiemy, że jesteśmy w najlepszych możliwych rękach i jesteśmy dobrze prowadzeni. Pięknych ludzi nam Pan Bóg stawia przed na, przed, przy nas, więc jak są jakieś takie gorsze sytuacje albo cięższe, to wiemy, że sobie z Panem Bogiem poradzimy i cokolwiek by było nie tak, to, to oddajemy i prosimy o pomoc. No i wierzymy, że razem dojdziemy do nieba, tak? <laughs> Wierzymy w to.
Na pewno. A jak wygląda teraz Wasza relacja? Na, na pewno pewnie jest lepsza, tak mi się wydaje, niż kiedyś.
No, zdecydowanie, zdecydowanie ten kryzys, który mamy już za sobą, już ponad rok czasu minęło od naszego pojednania i powrotu mojego do żony, no, zmienił nas bardzo. Rozwinęliśmy się przez ten ostatni rok, ja bardzo, a żona <laughs> jeszcze przez te trzy lata, kiedy mnie też nie było przy niej. I przede wszystkim rozwijamy się w łączności i w relacji też z Panem Bogiem i to nas wzmacnia i, i tak myślę, że, że przez to ta nasza relacja między nami w małżeństwie jest bardzo, bardzo fajna w tej chwili. Potrafimy, potrafimy rozmawiać ze sobą przede wszystkim i zwracać uwagę na siebie i, i tak, tak po Bożemu też stawać się darem dla siebie, tak?
Ale... Mhm.
Nie, nie, nie jesteśmy w tej chwili egoistami, tak jak byliśmy kiedyś.
Mhm. Mhm. Tak, no to na pewno Pan Bóg potrafi w tym, żeby właśnie patrzeć na, na tą drugą jeszcze osobę, prawda, i nie tylko na siebie.
Mhm.
A powiedzcie, czy łatwo było Wam sobie wybaczyć i to wszystko, co było jednak takie bolesne i, i trudne?
Mhm. No to był proces, szczególnie na początku, jak, jak zaczęliśmy na nowo, tak na dobrą sprawę. To było, tak jak mąż wspomniał, rok temu. I, i na początku stwierdziliśmy, że, że nie możemy też tego, co się wydarzyło, zasypać i schować pod dywan i powiedzieć, ok, to zaczynamy od dzisiaj na nowo, nic się nie wydarzyło, nic nie było, teraz będzie dużo lepiej. Uznaliśmy, uznaliśmy, że musimy przegadać i, i jakby wyrzucić wzajemne żale do siebie. Pamiętam, że mieliśmy taką noc, w zasadzie nie wieczór, ale noc, w której drogę krzyżową sobie przeszliśmy wspólnie, ponieważ no, mąż był na, na spowiedzi i taką pokutę dostał, a, a ja bardzo szybko, łatwo podchwyciłam, że skoro, skoro taką pokutę dostał, to, to przejdźmy przez to razem i, i zobaczymy, czy może to jest jakaś, jakaś, jakiś znak od Pana Boga, że, żeby tą drogą pójść, żeby sobie wybaczyć.
Mhm.
I faktycznie tak było. Każda, każda stacja drogi krzyżowej, którą akurat wtedy sobie przeczytaliśmy, odnosiła się do, to była droga krzyżowa dla małżeństw, prawda? Dobrze pamiętam. I w każdej stacji były różne obszary dotyczące małżeństwa, więc w zasadzie mieliśmy przekrój wszystkiego, co, co nas mogło dotyczyć i, i mówię, to była taka noc wielkiego oczyszczania.
Oczyszczenia, tak, dokładnie.
Mhm.
Płakaliśmy i cieszyliśmy się i sobie wybaczaliśmy i przepraszaliśmy się wzajemnie. No i był taki, to był taki moment zwrotny i taki dla mnie dający nadzieję, że, że naprawdę z Panem Bogiem wszystko jest możliwe i myślę, że, że mąż wtedy jakby poczuł, że, że ja go nie odrzucam z tym wszystkim, co zrobił, że jestem w stanie mu to wybaczyć, a że, no, że jesteśmy, jesteśmy pod dobrymi, dobrymi skrzydłami naszych stróżów i Pana Boga, który nas po prostu przez to przeprowadzi, że, że skoro nas zaprosił do małżeństwa i zaprosił nas do wspólnej drogi do nieba, no to jest tą osobą, która, która nas po prostu przeprowadzi przed, przez wszystko to, co, co bolesne i co, co przynoszące cierpienie tutaj na ziemi.
Mhm.
Także łatwo, łatwo nie było, nawiązując do tego, co pytasz, to łatwo nie było, bo zaczęliśmy od drogi krzyżowej, ale, ale było to warte i, i po tej drodze krzyżowej, tym oczyszczeniu, no, z każdym dniem, z każdym tygodniem było nam naprawdę łatwiej w naszym codziennym życiu, w codzienności i w takiej komunikacji między sobą, tak?
Mhm.
I, i w tym wybaczaniu codziennym, też w codziennym nawracaniu się, tak? Bo to nawrócenie, <clears throat> które no, ja rozpocząłem w maju w zeszłym roku, no, no trwa do dziś, tak? Jest codzienne i, i z pomocą Pana Boga i z pomocą Maryi trwa i mam nadzieję i wierzę w to głęboko, że doprowadzi nas wspólnie do, do nieba, tak?
Na pewno.
A ty, Agnieszko, jak widzisz teraz Kamila jako tatę i męża? Czy jest lepszym tatą teraz i mężem?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Moje, moje patrzenie na, na męża się zmieniło, ale myślę, że dlatego, że jakby jego patrzenie na samego siebie też się zmieniło. Widzi swoje dobre strony, widzę też ja z mojej strony, jak bardzo się stara pokonywać wszystko to, co w nim słabe, co w nim grzeszne, co spowodowało, że, że ten grzech go przyciągnął na swoją stronę. Słyszę każdego dnia, jak odmawiając wspólnie różaniec, wyrzeka się tego wszystkiego, co, co go zniewalało, co go ograniczało. I widzę, jak Pan Bóg go prowadzi, zaprasza go do różnych wspólnot, stawia przed nimi różnych ludzi, z którymi może się i podzielić swoim doświadczeniem, taką, taką właśnie, no taką drogą dla innych, że, że z każdym, z każdym zniewoleniem i z każdym grzechem jest się w stanie powalczyć, tak?
Mhm.
Jeżeli się zaprosi do, do tego Pana Boga, odda mu się to, z czym sobie już sami nie radzimy, że Pan Bóg po prostu pomaga. Natomiast pytałaś też o, czy jest lepszym tatą. Zdecydowanie też tak.
Tak.
<laughs> Z każdej strony mogę go teraz chwalić, bo też widzę, jak bardzo pracuje nad relacją z synami. Był czas, kiedy, kiedy uczęszczał na spotkania z, z takiego, to jest też grupa tematyczna, klub Tatonet, gdzie, gdzie tatusiowie wyjeżdżają sobie ze swoimi dziećmi.
Klubu.
To są takie spotkania tylko, tylko tata z, z synem, bądź tylko tata z córką. No i to też są takie, takie obszary, w których właśnie można na nowo, na nowo tą relację zbudować z dzieckiem.
Mhm.
No bo jednak te trzy lata naszego oddzielnego mieszkania, co prawda nie było tak, że Kamil w ogóle nie miał kontaktu z naszymi dziećmi, natomiast no, będąc gdzieś, um, jak to nazwać, owładnięty może tak, grzechami, jak, jak coś mówię źle, to mnie proszę kontroluj, <laughs> ale będąc gdzieś stłamszonym w tym, w tym grzesznym swoim świecie, dużo rzeczy się nie widzi. Gdzieś e, pogubienie tych fajnych relacji, które mogłyby być i znalezienie ich na nowo wymaga dużo, dużo czasu, a bardzo szanuję męża za to, że teraz ten, ten czas, tego czasu szuka i, i stara się i robi wszystko, co, co w jego mocy, żeby, no żeby chłopcy go szanowali, żeby mieli z nim fajny kontakt, żeby był takim, no takim wzorem, wzorem ojca, wzorem męża
Mhm.
bliższych.
A ty, Kamilu, jak postrzegasz Agnieszkę? Czy jest lepszą teraz żoną, bardziej cierpliwszą, wyrozumialszą i, i, i mamą też? Czy jest lepszą? <chuckles>
Tak, tak, no zdecydowanie, tak jak na początku mówiliśmy, ten wzrost szczególnie u, u Agi był już na samym początku naszego rozstania, tak, i ona te trzy lata przepracowała, tak, skończyła kurs dwunastu kroków, który no, dał jej bardzo wiele.
Mhm.
Ja przez długi czas negowałem ten kurs, a, a w, w tej chwili sam uczestniczę i jestem <laughs> na czwartym kroku i widzę, co dał mojej żonie, tak, i, i zobaczyłem to już rok temu, jak bardzo Agnieszka się zmieniła, jak inaczej w ogóle się odnosi do mnie, do, do dzieci, do, do ludzi wokoło, tak, więc tutaj ten rozwój jest bardzo duży, aczkolwiek no, żona moja zawsze była optymistyczna, zawsze była uśmiechnięta i taka otwarta dla, dla ludzi, dla, dla Boga.
Mhm.
Więc no, z wysokiego levelu wskoczyła jeszcze wyżej, a ja bym chciał ją <laughs> dogonić po prostu, tak? Więc, więc no, mam jeszcze sporo pracy przed sobą, ale ufam, że z jej pomocą i z Bożą pomocą przede wszystkim dojdziemy razem do, do zbawienia.
Mhm. Pięknie. A czy teraz umiecie docenić bardziej siebie, że, że jesteście już po tych trzech latach rozłąki, to umiecie docenić ten czas spędzany razem i, i właśnie i docenić swoją obecność, tak, tej drugiej osoby.
Mhm. Tak, zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak i w ogóle też było nam dane być na takich rekolekcjach, gdybyśmy, gdybyście zaczynali od nowa. To było zaraz na początku, jak, jak zaczęliśmy być znów razem. Dobrze mówię? To było w maju, po kilku miesiącach, ale tak no, w
No nie aż tak na początku, ale
Mhm.
perspektywie wieczności to na początku, <laughs> jak byliśmy znów razem.
no. Już parę rzeczy mieliśmy przepracowane w tej, w tej, że tak powiem, rzeczywistości nowej, ale te rekolekcje dużo nam uświadomiły i utwierdziły w tym, co, co już robimy, tak?
Mhm.
Więc bardzo, bardzo polecamy. Zresztą no każde, każde tego typu zajęcia, warsztaty, rekolekcje, które prowadzą do wzrostu i do większego kontaktu ze sobą i z, z Panem Bogiem, to no, możemy tylko polecić, tak? Bo, bo samo jakieś tam powiedzmy pojednanie i, i bycie ze sobą to jeszcze nie wszystko. Cały czas trzeba pracować, tak? To jest już nie, nieustająca praca, tak?
Mhm, to prawda.
Nad relacjami i między sobą, i z dziećmi.
Mhm.
No jak to mówią, bez pracy nie ma kołaczy, tak? Więc jak, jakbyśmy spoczęli na laurach, że wróciliśmy do siebie i wszystko jest cacy, to, to by się mogło za chwilę znowu posypać, więc ta praca jest ważna, tak?
Mhm.
Mhm.
Ważne, że każdy z nas pracuje też na, nad sobą samym, tak na dobrą sprawę. Nie, nie usilnie Nie silimy się nad tym, żeby zmienić drugiego. Gdzieś taka mądrość z tego kryzysu na nas spłynęła, że no chcesz zmienić świat wokół siebie, zacznij od, od siebie, tak? Zmień siebie, a świat wokół zmieni.
Mhm.
To jest nasza dewiza teraz życiowa. Ale też zaczęliśmy siebie jako, jako takie dary od, od Pana Boga postrzegać, czyli jakby nie w kategorii ty masz mężu mi tutaj jakby być pomocą na zasadzie mojego egoizmu, tak?
No.
Ja tu chcę i ty masz mi to zrobić, tylko drugiego traktujemy jako dar, że, że
Tak.
Mhm.
ty tu ze mną, bo jesteś darem od Pana Boga dla mnie, jesteś darem w, w pomocy, żeby mi było łatwiej przez życie przejść, tak? To jest też taki piękny owoc tego kryzysu, że po prostu to zobaczyliśmy, czym tak na dobrą sprawę jest, jest mąż, kim jest mąż, kim jest żona i czym jest w ogóle małżeństwo takim, w takim pięknym zamyśle Pana Boga, że faktycznie
Żeby ta relacja też była w takiej wolności, tak, że, że nie przymuszać się do miłości, czy do, do sympatii, do przyjaźni, do jakichś
tak.
Mhm.
obowiązków, tylko żeby to była wolność, tak, i, i dawanie sobie cząstki siebie, tak, na co dzień, co jest trudne i nie zawsze też nam wychodzi, tak,
Mhm.
Mhm.
że no z, z dziećmi też są jakieś problemy, kryzysy, wojna i tak dalej, wszystko w jakiś sposób na nas wpływa, ale, ale oddając te trudności też Jezusowi, jest dużo łatwiej, tak, i, i ta miłość wolności przez Niego do nas przychodzi tak naprawdę.
Mhm.
A czy było wam łatwo odbudować takie zaufanie do siebie nawzajem? Czy to stopniowo tak zaczęło, mm, dopiero pomału, pomału?
No takie podchwytliwe, podchwytliwe te pytania zadajesz. Czy było łatwo? A jak myślisz, czy było łatwo? No, zaufania się nie odbudowuje łatwo, tak? To, to raczej wszyscy wiedzą, bo to jedna, jedna cegiełka wyjęta, że tak powiem, z fundamentu potrafi zburzyć wszystko, co się odbudowuje, więc my cały czas
Tak.
Mhm.
pracujemy od nowa na to nasze zaufanie wspólne.
Mhm.
Tak samo moje do żony, jak i żony do mnie, także
Mhm.
to nie jest tak, że sobie odbudowaliśmy zaufanie, jest wszystko już dobrze, tak, jest zbudowane na nowo. No, pracujemy nad tym i to jest cały czas ta, ten rozwój, ta wewnętrzna nasza praca i, i oddawanie też Jezusowi wielu tych trudności, tak, zawierzanie jakichś, jakichś naszych, nie wiem, wspólnych, nie wiem, uchybień, tak bym to nazwał, tego, co no, ciężko jest przyjąć w drugim człowieku, a, a to jest i to było kiedyś, tak?
Mhm.
Więc no, przepracowujemy to i, i stopniowo, stopniowo chyba odbudowujemy to zaufanie do siebie, prawda?
Mhm.
Zdecydowanie tak.
A jak wasze dzieci przeżyły wasz, wasze rozstanie, a jak teraz się odnalazły w tej nowej sytuacji, gdy ty, ty Kamilu, pojawiłeś się w domu po tych trzech latach?
Hmm. Znaczy początek, początek był bardzo trudny dla szczególnie starszego syna, on ma jedenaście lat i wiele rozumiał, widział, co się dzieje, a, a też przede wszystkim były dwie, dwie drogi, które, dwie drogi wychowawcze, którymi prowadziliśmy, ja, ja po swojemu, żona po swojemu, tak?
Mhm.
I, i tutaj starszy syn miał, mógł sobie tam wybierać, gdzie mu się co lepiej opłaci, podoba i tak dalej. A teraz po powrocie no, jesteśmy już jedną linią frontu z żoną.
Mhm.
Jest mu to trudniej przyjąć, ale, ale coraz, coraz lepiej tak naprawdę też reaguje na to.
Znaczy mi się też jeszcze, przepraszam, ci wejdę słowo, bardzo mi się podobają takie momenty, gdzie, gdzie widzimy, że na przykład jesteśmy razem z, z mężem, stoimy obok siebie i na przykład ten jedenastolatek przychodzi do nas, przytula się do nas, powie jakieś słowo, chociażby kocham was, tak? To jest coś, co tak bardzo nas rozczula i tak bardzo nam pokazuje, jak, jak dzieci potrzebują tej, tej miłości, tak?
Mhm.
No bo z młodszym synem, prawie siedmioletnim, jest, jest, było dużo łatwiej. On jakby tak naprawdę w dziecięcy sposób pokazywał tą radość, że fajnie, że w końcu tata, tak, tata jest w domu, teraz wszystko będzie dobrze, znów rodzina jest razem.
Już od samego początku, tak.
Natomiast ze starszym to, to praca, która nadal trwa, on jest bardziej, bardziej jakby więcej rozumiał, tak jak, tak jak mąż powiedział, więcej rozumiał tego kryzysu, ale myślę, że Pan Bóg z tego wyprowadzi jeszcze większe dobro, bo, bo już w sumie widzimy, tak, że on o wiele rzeczy pyta, o wiele rozumie, też w takich relacjach damsko-męskich pyta o, o właśnie dziewczyny, jak się ma dziewczynę, jak to jest, więc jakby mimo swojego młodego wieku jedenastoletniego gdzieś widzi, czym, czym jest relacja między kobietą a mężczyzną i jakby my mu tłumaczymy też o tym, czym jest małżeństwo, że, no, że to nie jest taka decyzja raz na jakiś czas, że, że ludzie się sprzeczają, czasami z sobą nie zgadzają i niestety czasami też dochodzi do aż takich kryzysów, ale wierzymy, że, że jakby nasze dzieci w taką, z taką świadomością wejdą w swoje, w swoje związki i gdzieś nasz kryzys być może przełoży się kiedyś, przyłoży kiedyś taką, taką wielką cegiełkę do, do budowania ich własnych domów rodzinnych.
Mhm. A jak wasza rodzina zareagowała, jak już wróciliście do siebie? Czy cieszyli się, czy jednak tak z dystansem podchodzili do tej wiadomości, do tego faktu?
Mhm.
To zależy, którzy, może tak. I w rodzinie, i w...
Nie było jedności, nie było jedności.
To prawda, i w rodzinie, i w, wśród znajomych.
<laughs>
Tak jak nie było jedności przy naszym rozstawaniu, bo, bo jedni mówili, że w ogóle no, kto jak kto, ale nie wy, gdzie tam u was kryzys, jaki kryzys. Tak samo w drugą stronę, no tak jak powiedział mąż, tak, nie było takiej jedności. Jedni się cieszyli, a z drugiej strony jakby też...
Nie dowierzali, nie, nie ufali, o tak bym powiedział, nie ufali w te nasze szczere, w moje przede wszystkim szczere chyba intencje powrotu, tak, i, i tego, że, że to jest możliwe.
Mhm.
Tak naprawdę to chyba nie, nie wierzyli w to, że Bóg może połączyć nas od nowa, tak.
Mhm.
To tak bym, tak bym, to
Mhm. Brak wiary.
Tak, tak.
tak, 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 dokładnie, że to są szczere intencje i że, że my naprawdę, że, że ja naprawdę chcę wrócić do rodziny, tak.
Mhm.
Mhm.
I nie potrafią, nie potrafili tego zrozumieć, tak.
I że spotkałeś,
Czy myślę, że tutaj właśnie...
i że spotkałeś Boga też, przepraszam, że wam wchodzę.
Mhm.
Tak, tak, tak.
I to potrafi zmienić, prawda, nasze życie i myślenie, prawda?
Tak, tak. Tym bardziej, że no teraz jakby świat, teraz i wcześniej w sumie też, ale tak, świat mówi o tym, że jeżeli coś się popsuje, no to zmień na lepszy model, tak?
Tak, wy, wyrzuci, tak.
Jakby nie wracaj do tego, nie zawracaj, jak to się mówi, kijem rzeki, nie wchodź z powrotem do tej samej rzeki.
Do tej samej rzeki, tak.
No tysiące powiedzeń na to, że małżeństwo, budowanie małżeństwa od nowa po kryzysie to, to w ogóle się, to nie ma sensu.
No, nie ma sensu.
Natomiast przyjęliśmy też twoje zaproszenie, Moniko, z prostego powodu. Chcemy, żeby osoby, które się borykają z kryzysem w małżeństwie, żeby uwierzyły, że naprawdę z każdej sytuacji, z każdej sytuacji Bóg znajduje wyjście, tak?
Można sobie wybaczyć.
I gdzieś z tego ogromu zła, które, które między małżonkami może się um, ujawnić, wiele dobra może wyjść. I chcemy dać przykład na to, że dla Boga naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. Nasze małżeństwo, śmiem, śmiem powiedzieć, że jest dużo szczęśliwsze i dużo fajniejsze nawet, z, nawet w dniu naszego ślubu.
Niż przed.
Jakby nie, myślę, że nie, nie podeszliśmy aż tak z taką świadomością do tego, co wypowiadaliśmy i nie mając takiej wiedzy o tym, że właśnie mąż jest dla mnie darem od Pana Boga, a ja jestem darem dla Niego.
Czym jest związek? Tak.
Gdzieś to wszystko przychodzi, przyszło do nas z wiekiem, niestety po trudnych doświadczeniach związanych z, z kryzysem i, i ze zdradami, ale
No ale też, ale też z nawróceniem, tak? To przychodzi z nawróceniem w tym, w tym dostrzeżeniu Boga, tak?
Mhm.
Koło siebie w tej obecności Bożej. No ja jak nie chodziłem trzy lata do kościoła i od roku zacząłem uczęszczać na mszę, modlić się i tak dalej, to po prostu dostrzegam to i no jest mi po prostu lżej, tak, w życiu i
chłon-
Mhm.
tak, i chłonę, chłonę, tak, dokładnie.
<laughs> chłoniesz miłość.
I ta miłość się otwiera na mnie, a ja się otwieram na tą miłość, tak, więc
Mhm.
Bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze Wasze świadectwo i pięknie się Was słucha i, i naprawdę ogląda. Myślę, że widzowie też podzielają moje zdanie.
Bardzo dziękuję.
I bardzo dziękuję, że przyjęliście to zaproszenie. Niech Was Bóg dalej prowadzi, dodaje sił, radości z bycia razem i, i wszystkiego dobrego Wam życzę.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy, a wszystkim, którzy będą oglądać, to też życzymy wytrwania w miłości tak naprawdę. I nawet jeżeli jesteście w kryzysie, to jeżeli uwierzycie, że Bóg jest z wami, to, to wszystko się poukłada.
Amen.
Amen. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za to świadectwo. A dzisiaj już będziemy kończyć. Zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękuję.